Jeżeli zostawisz łapkę w górę w ciągu 5 następnych sekund, to ogolę się na łyso. Serio.
Ale jeszcze na wstępie tego filmu chciałem wam przypomnieć o konkursie na 12 tysięcy fałdolców. No i generalnie wystarczy, że zasubskrybujecie mój kanał oraz wszystkie kanały, które znajdują się w filmie konkursowym, do którego link macie w opisie. A teraz zapraszam do oglądania.
Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmiku porozmawiamy sobie na temat darmowego skina Czarnej Pantery w Fortnite. Koniecznie ten film do końca, a jeśli jesteś na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem. Przy okazji możesz też wpaść na mojego Instagrama hexoity, a ja już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Także do Fortnite'a nadciąga nowy event, a najdokładniej Wakanda Forever. Generalnie będzie to właśnie event na cześć aktora, który grał Czarną Panterę. No i generalnie no to właśnie z okazji tego eventu będziemy mogli zdobyć darmową emotkę, a najdokładniej Wakanda Forever. Generalnie no to wyzwania, które niedługo zostaną wprowadzone do gry, są naprawdę proste, a nagroda jest naprawdę ciekawa. Generalnie no to pierwsze z wyzwań brzmi, żeby odwiedzić różne lokalizacje właśnie śnieżnomandosów. Następnie zadać damage z nowej broni, następnie mamy zagrać 10 meczy, następnie przetrwać przeciwników oraz zagrać duo lub składy. No i generalnie za ukończenie trzech tych wyzwań już możemy otrzymać właśnie emotkę Wakanda Forever. Generalnie no to wydaje mi się, że jest to jak najbardziej spoko i wydaje mi się, że po prostu fajnie, że Epic Games takie coś wprowadza. A teraz przejdźmy sobie do skina Czarnej Pantery. Generalnie no to zostanie on niedługo wprowadzony zapewne do sklepu w Fortnite i z okazji świąt chciałbym wam powiedzieć, że zrobię wam konkurs na kilka takich skinów. Generalnie nie wiadomo dokładnie, kiedy właśnie on się pojawi w tym sklepie, ale możemy się spodziewać, że będzie to już niedługo. Generalnie no to właśnie zapewne pojawi się w sklepie wtedy, kiedy do gry zostaną wprowadzone właśnie te wyzwania Wakanda Forever. Także moi drodzy, jeżeli chcecie właśnie wygrać skina Czarnej Pantery, to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z filmami. No i też po prostu piszcie pod praktycznie każdym filmem, no i jak zapewne pod tym, jak i też właśnie pod jakimiś najnowszymi filmami, że po prostu jesteście i że mnie oglądacie, a nie, że napiszecie sobie pod jednym filmem i to tak naprawdę tyle. Tylko po prostu, żebyście wykazywali jakąkolwiek aktywność. No i to już by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja byłem hexo, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i cześć.